Witam serdecznie na kolejnej wtorkowej aktualizacji tego, co się dzieje na rynku Bitcoina i altcoinów. Sprawdzimy dzisiaj, jaka jest szansa na to, że w ogóle nie będzie żadnego alt-seasonu i jakie warunki muszą zostać spełnione, żeby ten altseason się pojawił w końcu, czy może już nawet trwa, bo na różny sposób różni inwestorzy podchodzą do tego tematu. Dla przykładu te alty, które ja wybrałem, które stanowią większą część mojego portfela, uważam, że nawet nieźle sobie radzą. Dla przykładu Pepe, które wzrosło ponad 1000%, dla przykładu Dogecoin, który urósł szybciej od Bitcoina, czy Litecoin, który w ostatnim czasie też szybciej od Bitcoina rośnie. Na przykład szybciej od Bitcoina nie rośnie Ethereum i bardzo zabawny był ten mem, który wrzuciłem w ostatnim czasie, przynajmniej dla mnie. I zadałem też pytanie, jakie są dla Was najważniejsze tematy aktualnie. I nie zabrakło tutaj, słuchajcie, wpisów dotyczących tego, co dalej z Doge'em, Litecoinem, Ethereum, BOM, WIF-em i tak dalej. Więc dzisiaj sobie te wszystkie rzeczy omówimy. Ale zanim przejdziemy do altcoinów, no to trzeba niestety, ale spojrzeć na Bitcoina, gdzie w ostatnim czasie można powiedzieć, że wieje nudą, aczkolwiek z coraz niższymi dołkami tą nudą przestaje wiać i raczej może się robić coraz mniej zabawnie dla osób, które weszły niedawno w ten rynek i nie mają jeszcze wypracowanych zysków. Natomiast ten kanał już jest dość długo i bardzo mocno skupiałem się, gdy byliśmy poniżej 30 tysięcy, gdy pękła bańka, gdy upadła giełda FTX i spadliśmy na chwilę do okolic 16 tysięcy na Bitcoinie. Cały czas mówiłem o tym, że to jest dobre miejsce do tego, żeby Bitcoina akumulować. Wraz ze wzrostem Bitcoina zacząłem akumulować coraz bardziej Dogecoina i Ethereum. Dogecoin pokazał, że to był strzał w dziesiątkę, no bo od pewnego momentu wzrósł on o wiele mocniej niż sam Bitcoin, natomiast Ethereum mocno rozczarowuje. I teraz, jeżeli uznamy za pierwszą falę wyprzedaży na Bitcoinie moment, w którym pojawiły się ETF-y w styczniu 2024 roku i ten dołek, gdzie wszyscy twierdzili, że już ETF-y nie zadziałają, a jednak zadziałały i pojawiła się uwaga mediów. Potem pojawił się według mnie entuzjazm, bo dostaliśmy tak zwanego kryptoprezydenta w Stanach Zjednoczonych, czyli Donalda Trumpa, no i już miało być tylko lepiej. Na ten moment lepiej nie jest. I generalnie to, że ten wykres pokazuje ogromne wzrosty, to nie znaczy, że w trakcie uwagi mediów czy entuzjazmu, czy chciwości nie było korekt, bo jeżeli spojrzymy sobie na cykl, który zamieszczałem już w 2020 roku przed wcześniejszym ATH i naśladowałem troszeczkę te ruchy, które były w 2013-2017, to uznałem, że po wybiciu ATH pojawią mi się mocne wzrosty, z tym, że po drodze też mogą być duże korekty i zobaczcie, że w 2017 te duże korekty były raz, drugi raz, trzeci raz i tak dalej. I potem mieliśmy dalej kontynuowane wzrosty. Za każdym razem, gdy pojawiała nam się mocna korekta, mówiono, że to już koniec i raczej już z tego nic nie będzie, a z altcoinów to już trzeba uciekać, bo za mocno wzrosły, już więcej nie wzrosną. No i to był czas, gdzie altcoiny cisnęły tak mocno, że No, na ten moment by można powiedzieć, że nie do wiary, jeżeli dzisiaj jakiś altcoin by zrobił taki wynik, a jedyny altcoin, w który na ten moment zainwestowałem, który tak mocno cisnął jak te alty z 2017, no to sorry, ale to było Pepe, które gdzieś tam męczyłem od 2023 roku. Natomiast naśladując ten wcześniejszy cykl, oczywiście nigdy nie będzie idealnie, może być podobnie, to zobaczcie, że tutaj po drodze, gdy wybiliśmy ATH, pojawiły się wzrosty, też pojawiła się mocniejsza korekta. Mieliśmy dalsze wzrosty, też pojawiła się mocniejsza korekta. I jeszcze jedna, i lokalny szczyt, i tutaj chyba spadek około 50%, żeby wybić nowy wyższy szczyt. Każdy cykl będzie trochę inny, każdy będzie miał coś charakterystycznego, ale chcę Wam pokazać to, no bo nawet jeżeli zerkniemy sobie jeszcze raz na ten wzrost, tą pułapkę na byki, powrót do normalności i potem przejście w bessę, to zobaczycie, że takie coś było kiedyś już na złocie. Na złocie, gdy złoto osiągnęło swój szczyt w latach 80., przeszło w długą bessę i w pewnym momencie na złocie pojawiły się ETF-y. I a propos uwagi mediów, o której mówiłem tutaj wcześniej, to wydaje mi się, że to był też ten moment, gdzie pojawiły się na Bitcoinie ETF-y i mówiono o tym, dla przykładu tutaj Larry Fink, CEO BlackRocka, stwierdził, że ETF-y na Bitcoina zadziałają tak samo jak w przeszłości na złoto. No i zobaczcie, że to złoto, gdy wychodziło z bessy, pojawiły się te pierwsze historyczne ETF-y, pojawił się moment wzrostów po tych ETF-ach, pojawił się moment, w którym dostaliśmy dość mocną korektę w trakcie wybijania tego szczytu na złocie z lat 80., no i później pojawiły się bardzo, bardzo mocne wzrosty. No i efekt ETF-ów był taki, że właśnie były te mocne wzrosty, była dość duża korekta, gdzie mówiono, że no już chyba to paliwo na ETF-ach się skończyło, ludzie rezygnują ze złota, a jednak złoto zaskoczyło i jeszcze raz zrobiło mocne wzrosty i uważam, że właśnie to czeka jeszcze Bitcoina. Natomiast w tym momencie na Bitcoinie mamy neutralność. Generalnie, gdy pojawiają się korekty, no to zwykle wskaźnik strachu i chciwości odsuwa nam się w stronę strachu i generalnie ten wskaźnik w tym cyklu według mnie troszeczkę zawodzi i zacząłem szukać podobnego. No i dla przykładu tutaj na CNN Business widzimy wskaźnik strachu i chciwości, który wchodzi aż na strach. Na neutralności nie jest, aczkolwiek jest bardzo blisko. I zwykle im bardziej jesteśmy w tym strachu albo ekstremalnym strachu, a jesteśmy w hossie, no to zwykle warto było jeszcze akumulować. Natomiast trzeba by było się zastanowić, kiedy ta hossa się skończy. I jeżeli ona się skończy, no to dostaniemy odpowiedź, czy będzie jeszcze altseason. Więc myślę, że warto przejść sobie na dalszą część tego nagrania i zobaczyć, jak Bitcoin wygląda lokalnie, jak altcoiny wyglądają globalnie, jak wygląda dominacja i tak dalej, więc jeszcze wszystko to sobie dzisiaj zrobimy. Natomiast zanim pójdziemy dalej, to trzeba było się zastanowić, czy czegoś podobnego już my, słuchajcie, nie mieliśmy. I znowu przejdę tutaj do tego momentu, gdzie pojawiły nam się ETF-y w styczniu 2024 roku.
I bardzo podobny jest ten moment na RSI, bo gdy pojawiły się ETF-y na Bitcoina i ta korekta, to też RSI nam wzrosło i zaliczyło potem nowy, niższy dołek. Natomiast jaki mamy wspólny mianownik obecnie? Pojawiły nam się mocne wzrosty i tuż przed zaprzysiężeniem Donalda Trumpa mieliśmy 109 tysięcy na Bitcoinie, potem zaprzysiężenie Donalda Trumpa, no i tak zwany sell the news. Wcześniej był sell the news, ponieważ miało już tylko rosnąć, a trzeba było przetestować rynek. No i po wyborze, czy po zaprzysiężeniu już właściwie Trumpa, no bo wybór był wcześniej, po zaprzysiężeniu Trumpa znów przyszedł moment na takie zwykłe powiedzenie sprawdzam przez rynek. I zobaczcie, że ten moment zaprzysiężenia Trumpa znowu bardzo mocno skorelował się z RSI, które podbiło, no i teraz zalicza nowe, niższe dołki. Na tamten moment dołek na RSI to było 35,8, natomiast teraz mamy dołki na poziomie 40, więc jest mimo wszystko bardzo blisko. Spójrzmy teraz na Ethereum, bo na Ethereum jesteśmy na 45%, więc można powiedzieć, że bardzo zbliżone wartości do tych, które są na Bitcoinie, natomiast niższe wartości są na altach. I dla przykładu tutaj znalazłem wskaźnik strachu i chciwości dla Doge'a i na Dogecoinie jesteśmy na poziomie 34%. I generalnie im bliżej 20 w hossach, tym lepsza okazja zakupowa. No i teraz pojawiają się pytania, czy Doge może spaść jeszcze niżej? Już widziałem, że analizy się pojawiły, które mówią o spadku do 15 centów, a nawet do 10 centów. Oczywiście może się tak zdarzyć i będę wtedy chyba w punkcie wyjścia, bo tak jak się Wam przyznałem, ja Doge'a akumulowałem o wiele wcześniej, sprzedawałem gdzieś w okolicach szczytu, zbierałem go potem w miarę korekty, no i średnia moja zakupowa była około 10 centów na moment publikacji tej analizy i miałem wtedy 100 tysięcy złotych w Doge'u. Po wzroście fajnie było patrzeć na te wzrosty. Oczywiście też dużo głosów było takich, że już raczej korekty nie będzie, tylko pociśniemy dalej, a jednak korekta się pojawiła. Ja w międzyczasie sprzedałem, potem odkupiłem i oczywiście teraz mamy nowy, niższy dołek, więc znowu efekt wiedzy po czasie. Można by uznać, że można było zrobić lepiej, ale gdyby ktoś wiedział, że można byłoby zrobić lepiej, to by zrobił. Natomiast ja na ten moment, jeżeli spojrzymy sobie na wykres, to cały czas jestem na plusie tej mojej inwestycji, bo ze 100 tysięcy zrobiło mi się 181, mam około 180% zysku, z tym, że doliczyłem tutaj ten moment sprzedaży i odkupienia potem po niższej cenie za wkład finansowy. Na ten moment można by powiedzieć, że jest dobrze, więc z tego rynku na dobrą sprawę można by było wyjść, ale w poprzednich cyklach Doge wybijał swoje szczyty i gdyby chociaż od tego momentu dojechał do swojego ATH, to mamy jeszcze 168% wzrostu, więc uważam, że według mnie, nie wiem, czy ten altseason będzie, czy też nie, natomiast mocno stawiam tutaj na Doge'a i uważam, że ma on szansę jeszcze pokazać pazurki. Co do Litecoina, no to mamy tutaj większy spokój niż na Doge'u i jest tutaj 39%, jeżeli chodzi o wskaźnik strachu i chciwości, więc można by powiedzieć, że nawet zbliżamy się do wartości, które są na Ethereum czy na Bitcoinie. No jeżeli chodzi o Litecoina, to tak jak Wam pokazywałem w poprzednich nagraniach, ja nałożyłem sobie te wcześniejsze ruchy, które były w trakcie hossy w okolicach drugiego bitcoinowego halvingu, trzeciego bitcoinowego halvingu, czyli ten niebieski, pomarańczowy kolor. Liczyłem na to, że Litecoin, gdy wpadnie mi do tego zielonego boksa, to faktycznie zacznie wzrosty i on zaczął wzrosty już 80 kilka procent, więc można by powiedzieć, że od września 2024 Litecoin nawet lepiej poradził sobie niż sam Bitcoin, więc teraz wszystko kwestia tego, w którym momencie inwestowaliśmy w altcoiny. Jeżeli inwestowaliśmy na szczycie, no to niestety, ale taki inwestor nie będzie zbyt zadowolony. Jeżeli inwestował ktoś powiedzmy pół roku temu, to na części altów może mieć wzrosty, na części może być na minusie. Jeżeli ktoś inwestował tylko w te projekty typu Ethereum, Doge, nie wiem, Litecoin, Chainlink, Solana, no to średnia z tych inwestycji powinna być raczej na korzyść, a nawet mogłaby być większa niż Bitcoin. No i a propos tego Bitcoina, co się dzieje? No, luty miał być miesiącem wzrostowym. W zeszłym roku luty to były 43% wzrostów, to był jeden z najlepszych lutych w ogóle w historii Bitcoina, natomiast teraz mamy minus 6% i tak wydaje mi się, że mówiłem to w poprzednim nagraniu tydzień temu, raczej traktowałbym korektę w lutym jako taką swojego rodzaju okazję jeszcze na tym etapie cyklu, bo według mnie przestrzeń na wzrosty jeszcze może być. Początkowo mówiłem o tym przełomie marzec-kwiecień, z tym, że 20 kwietnia będziemy mieli rok po bitcoinowym halvingu i raczej tu bym się spodziewał ruszenia już tych altów. No i teraz pytanie, no bo sell in May and go away, czyli dużo osób w maju prawdopodobnie ten rynek będzie opuszczało z uwagi na to, że okres wakacyjny może rozczarowywać. Ale czy na pewno ten okres wakacyjny rozczaruje i tym razem? No bo to nie jest reguła, są też wyjątki, są momenty, w których wakacje, mimo że początkowo są niemrawe, końcówka jest bardzo mocno prowzrostowa, no i generalnie potem przez to mamy we wrześniu mocniejsze korekty. Wrzesień jest miesiącem, w którym zwykle mieliśmy czerwień albo w trakcie września mieliśmy korekty i tak było w ostatnich dwóch przypadkach, mimo że zamknęły się na plus. Więc ja się zastanawiam jeszcze, jak to rozgryźć, no bo październik jest znowu miesiącem prowzrostowym i w skrajności mogłoby się okazać, że końcówka 2025 roku będzie momentem, gdzie zobaczymy szczyty. Ale zanim do tego przejdziemy, to przypomnijmy sobie jeszcze, jak wyglądała sytuacja właśnie z tymi szczytami, bo ja mam taką metodę, że postanowiłem sobie zmierzyć odległość od pierwszego halvingu wstecz i dokładnie tą samą odległość przyłożyć od pierwszego halvingu dalej i wyszedł mi szczyt.
No i to samo zrobiłem potem cykl później, w okolicach drugiego halvingu zmierzyłem sobie dołek. Faktyczny dołek był tutaj 12 stycznia, ten był tylko na kilku giełdach. W większości giełd tu był ten najniższy lokalny dołek w 2015 roku. Stąd też przełożyłem dalej tą odległość i znowu wyszedł mi szczyt, czyli ta sama odległość od drugiego halvingu, no i dalej. Wiem, że robię powtórkę, ale też dołączają nowe osoby, więc warto, żeby uszanować to, że też chcą zdobywać wiedzę. Natomiast zobaczymy za chwilę, na jakim etapie jesteśmy obecnie, bo cykl temu ja zastosowałem te dwa wcześniejsze mierzenia i uznałem, że w październiku po prostu może być szczyt. Pomyliłem się o 3 świeczki tygodniowe, więc niedużo, więc bardzo fajny wynik mi tutaj wyszedł i byliśmy wtedy na poziomie 61 tysięcy dolarów za sztukę bitcoina. Natomiast w tym cyklu sprawa może skomplikować się o tyle, że mamy te ETF-y i te ETF-y były w momencie, czy można nawet powiedzieć na poziomie, który zwykle był w okolicach halvingu. I ja się zastanawiam, czy lepszym pomysłem będzie po prostu zmierzenie bitcoinowego szczytu właśnie, gdy zmierzę sobie od ETF-ów do dołka i przełożę tą odległość dalej, wtedy wychodzi mi tutaj, słuchajcie, marzec, w skrajności ten kwiecień około 20 kwietnia jako koniec cyklu, więc jesteśmy bardzo blisko. Natomiast jeżeli zmierzyłbym odległość faktycznie od czwartego bitcoinowego halvingu do najniższego dołka w historii i przełożył ją dalej, no to wychodzi mi tutaj, słuchajcie, wrzesień, 22 września, dokładnie taka data. I ja się zastanawiam, czy bardziej nie celować w tą datę, jeżeli będziemy szli bokiem, jeżeli pojawią mi się nagle takie mocne wzrosty. Dla przykładu weźmiemy sobie tutaj formację słupków i tak jak po tej długiej konsolidacji w grudniu i czy w styczniu 2021, potem miałem dość mocne wzrosty. Jeżeli dokładnie to by mi się pojawiło tutaj, czyli od momentu, w którym jesteśmy teraz, wzroślibyśmy do 140 tysięcy w kwietniu, to dla mnie kwiecień może być końcem. Natomiast jeżeli ten wzrost będzie dłużej rozłożony w czasie, no to wtedy będę musiał prawdopodobnie poczekać do września, czy może nawet października 2025. Dobra, patrzymy dalej. Mamy tutaj wskaźnik, który na Bitcoinie nigdy się nie pomylił. O, dobra, odświeżył się. I wskazałem takie podobieństwa, bo tą korektę, którą dostaliśmy tutaj właśnie od marca do października 2024, uważam, że mieliśmy w podobnym stylu w trakcie pandemii, gdzie też było rekordowo dużo pozycji zalewarowanych na wzrosty, więc to wszystko zostało wykasowane, przyszła pandemia i potem zaczęliśmy rosnąć, jak już wszyscy z tego rynku zalewarowani zostali wyrzuceni. Ale wskaźnik GMMA, który na Bitcoinie nigdy się nie pomylił, gdy wyszedł z tej czerwieni na zieleń, no to już poszliśmy dalej w hossę. No i teraz zobaczcie, wyszliśmy z czerwieni na zieleń i zrobiliśmy teraz małą korektę, ale takie korekty na wskaźniku już bywały w tamtym cyklu i potem rozpoczęły się dalej wzrosty. Z tym, że uważam, że ta korekta, która jest obecnie, tutaj styczeń, luty, pasuje mi do tego momentu, który był właśnie we wrześniu, w październiku 2020, jeżeli chodzi o ten wskaźnik, bo cena jest totalnie zupełnie w innym miejscu. Natomiast jeżeli byśmy sobie przeszli jeszcze kawałeczek dalej do drugiego bitcoinowego halvingu, to znowu tutaj po wybiciu szczytów też mamy korekty i ta, która była tutaj w czerwiec, lipiec czy sierpień, wrzesień 2017, pasuje mi do obecnej sytuacji, bo brakuje mi tylko jednego ostatecznego podjazdu do góry, gdzie mamy ten moment sprzedaj, gdzie wskaźnik dojeżdża do tendencji spadkowej, no i tego oczekiwałbym obecnie, a obecnie jeszcze wskaźnik do tendencji spadkowej mi nie dojechał, więc brakuje mi tego ruchu w górę, czyli tego wzrostu powiedzmy do 120 tysięcy, a może więcej 150, 170. No i jeżeli tak będzie, no to zgodnie z tą analizą, którą zamieszczałem w listopadzie 2022, jeżeli wskaźnik dojedzie mi do poziomu sprzedaj, no to ja już raczej myślę o wychodzeniu z tego rynku. No a wiecie, że ta analiza była publikowana, gdy na Bitcoinie była cena 16 500 za jedną sztukę BTC. Ale dobra, idźmy sobie dalej, no bo teraz sytuacja się rozwinęła. Mieliśmy tą stagnację, która bardzo mocno nas wszystkich wymęczyła w zeszłym roku i mimo wszystko cena idzie sobie zgodnie z tą strzałeczką, którą tutaj narysowaliśmy, aczkolwiek był taki moment niepewności. No i znowu pojawił się ten moment niepewności, który wcześniej zakończył się mocnym strzałem do dołu, więc jeżeli jeszcze jeden mocny strzał do dołu mi się pojawi, to ja absolutnie, ale zaskoczony po prostu nie będę. Więc ile mamy jeszcze, słuchajcie, tej czasowości? No już nie zostało dużo. Jeżeli faktycznie rozpoczną się te wzrosty, może nawet jeszcze raz skopiujemy sobie tą formację słupków z tego wcześniejszego ruchu, gdy była ta konsolidacja grudzień, styczeń. Jeżeli pojawi mi się coś takiego, no to ja liczę na to, że będzie koniec. Jeżeli to się wszystko rozciągnie w czasie, no to sorry, ale będę musiał, tak jak mówię, poczekać może nawet do września, jeszcze zobaczymy. No i teraz, czemu jeszcze zobaczymy? Zobaczymy, co zrobi Doge. Bo Dogecoin, gdy był na wskaźniku GMMA na czerwonym polu, był wtedy w okolicach 10, 11, 12, 16 centów. Gdy zaświecił się na zielono, to odpalił rakietę do 40 kilku centów, czyli wszystko zgodnie z cyklem. Następnie od pomarańczowej strefy miał zrobić korektę i tą korektę robi i nie ukrywam, że też wolałbym, żeby ta korekta się wcześniej zakończyła na 26 centach, bo tutaj w tym dołku kupowałem, no i myślałem, że już no, pójdziemy sobie bokiem i góra, a tu nagle nowy niższy dołek. No czasami inwestor tak ma, że musi troszeczkę poczekać. No i teraz do kiedy czekać? Uważam, że jeżeli ten wskaźnik znowu będzie wracał i znowu zaświeci się na zielono, to wtedy odpalamy rakietę nawet do okolic 2 dolarów za Doge'a, więc tego na to czekam, na to liczę, pod to gram, na to stawiam własne pieniądze. No i na co stawiam jeszcze własne pieniądze? No oczywiście na Ethereum, które systematycznie sobie zbierałem. No i teraz Ethereum zaczyna mnie męczyć, ale z racji tego, że jest w strefie zakupowej i ostatnio spadło, ja też wrzucałem informację na niezbędnik inwestora, że po prostu Ethereum mimo wszystko jeszcze raz dokupuję. Jeszcze nie skreśliłem Etheru, Natomiast cały czas się zastanawiam, czy w pewnym momencie po prostu tego Etheru nie wymienić na coś innego. Bardzo Ethereum mnie męczy w tym cyklu, liczyłem na więcej. W poprzednim cyklu Ethereum dało mi rekordowo dużo zarobić. To są pieniądze, które jeszcze teraz pomnażam w tym cyklu. No i gdybyśmy mieli to wszystko zaktualizować, to cały czas jesteśmy w strefie zakupowej. Natomiast poziomy, które są tutaj w okolicach 3300, 3700, jeżeli one nie zostaną wybite, to nie ma mowy o dalszych wzrostach. Ale no i tak muszę mieć jakieś poziomy do wyjścia w razie tych mocnych wykładniczych wzrostów, więc u mnie jest to, słuchajcie, ATH, później jest to 6100 i następnie 7300, który moim zdaniem może cykl zakończyć. No i teraz, żeby alty ruszyły, to musi ruszyć Bitcoin. Żeby Bitcoin ruszył, no to musi przestać wybijać nowe lokalne dołki, które miał wcześniej. No i dla przykładu, jeżeli już nowego niższego dołka nie będziemy mieli niż 94 tysiące, a zaczniemy rosnąć i wybijemy 99 645 i się utrzymamy nad tym poziomem, no to ja uważam, że już zakończyła nam się ostatecznie ta korekta, dlatego że w ostatnim czasie mieliśmy bardzo dużo transakcji, dokładnie 3 lutego w nocy i ta strefa jest broniona. Za każdym razem, gdy wrócimy do tej strefy, to cena jest delikatnie wypychana, więc jeżeli pojawią się wzrosty, 99 600 zostanie wybite, moim zdaniem możliwy koniec korekty. Natomiast jeżeli zaczniemy robić coraz niższe dołki, no to ja moje poziomy będę musiał sobie cały czas, cały czas przesuwać i ta wartość też się będzie zmieniała, więc będę to na bieżąco monitorował. No i teraz a propos odpowiedzi na to, co z rynkiem altcoinów. Zacząłem się zastanawiać, ile czasu minęło, gdy rynek altcoinów miał swoje ATH w styczniu 2018, potem alty bardzo mocno rozbiły się, roztrzaskały wręcz o glebę, no ale w końcu zaczęły te altcoiny odrabiać i w lutym 2021, przypadków nie ma, wróciliśmy do poziomu z ATH, jeżeli chodzi o wartość wszystkich krypto bez bitcoina. I od tego momentu 37-38 tygodni trwała hossa na altach. I jeżeli zobaczymy sobie aktualny moment, no to my znowu mieliśmy ATH wartości wszystkich altcoinów, alty roztrzaskały się o glebę, potem zaczęły powoli odrabiać, znowu od lutego, tu nie ma przypadków, zaczęła nam się korekta, żeby w październiku znowu alty nabrały na wartości i znowu straciły. Ale jak w tym październiku nabraliśmy na wartości, to do grudnia wartość altcoinów wróciła do poziomu z listopada 2021. I zobaczcie, że teraz, gdyby zmierzyć te 38-37 tygodni, to lądujemy, słuchajcie, w okolicach września. Więc pasowałoby to tutaj układanki, a wiecie, że ja tak lubię sobie zrobić te kryptopuzzle i sprawdzić, czy wiele przewag daje mi taki obraz tego, co może się wydarzyć dalej, więc znowu ten wrzesień. Jak wcześniej pasował mi naprawdę ten kwiecień pod końcówkę, tak teraz zastanawiam się cały czas nad zmianą zdania na korzyść września, ale będziemy to oczywiście na tym kanale na bieżąco monitorować. I teraz patrząc na altseason, wydaje mi się, że to może być najważniejszy wykres, jeżeli chodzi o dzisiejsze nagranie. Ja postanowiłem, że to wszystko, co tutaj jest narysowane, to po prostu kliknę usuń rysunki i oznaczymy sobie to od nowa, dlatego że mamy drugi bitcoinowy halving i każdy altseason był zupełnie inny. To był nasz pierwszy altseason w historii, czyli dominacja bitcoina zaczęła tracić na rzecz altcoinów. Altcoiny coraz bardziej się umacniały. Można powiedzieć, że bitcoin z poziomu 95% spadł do 30 kilku procent. Kolejny altseason po trzecim bitcoinowym halvingu był troszeczkę inny z racji tego, że dominacja spadała w trakcie halvingu, podniosła się bardzo mocno po trzecim halvingu, no i ten wcześniejszy szczyt został wybity. I generalnie tutaj można by powiedzieć, że w tym czasie już nie było tak łatwo. Wcześniej jakikolwiek altcoin nie powstał, to miał on zagrażać Bitcoinowi, miał osiągnąć sukces jak Bitcoin, duża część rynku po prostu w to wierzyła. Stąd też strata na dominacji. Ta bajka już nie działała cykl później. Cykl później stawiano na projekty, które faktycznie mogą coś zmienić, a skończyło się tak, że większość inwestorów znów została oszukana, no bo te projekty upadły albo już się w ogóle nie zadziałały. Mamy tam nawet kilka przykładów z naszego polskiego podwórka, nawet widziałem jeden wpis na Xie, ale nie będę przytaczał z racji tego, że zaraz będzie, że atakuję inną osobę ze świata krypto, więc zostawię temat. Dobra, więc teraz skupmy się na czwartym bitcoinowym halvingu i zobaczmy, co my mamy tutaj, bo można powiedzieć, że systematycznie Bitcoin cały czas, jak tylko stracił dominację, no to ją odrabia. Natomiast jaki jest punkt wspólny z tym, co było wcześniej? Oczywiście tutaj mieliśmy COVID-a i zupełnie inaczej to wyglądało. Natomiast teraz mamy coś, co mi przypomina sytuację z tego momentu wcześniej, aczkolwiek dzieje się to o wiele szybciej, czyli szczyt i kolejny wyższy szczyt. I znowu mamy taką jakby fałkę, troszeczkę inny interwał czasowy. Natomiast jeżeli sobie pociągniemy tutaj pewien kąt, pod którym cena pracowała i znowu pociągniemy sobie ten kąt, to prawda jest taka, że jeżeli tylko byśmy wyszli poniżej dominacji, powiedzmy 57%, no to możemy mówić faktycznie o tym alt-seasonie. Może on być intensywny i bardzo krótki, z racji tego, że nie wszystkie projekty będą według mnie cisnęły. I tak jak mieliśmy moment, w którym meme coiny rosły jak oszalałe, uważam, że jeszcze nie wszystko stracone, no bo ludzie, to jest moment, w którym ludzie opuszczają meme coiny, bo za dużo straciły i chcą zainwestować w coś innego, albo po prostu przejść sobie do bitcoina, żeby już mieć święty spokój, a skoro większość tak robi, no to znowu większość nie może zarobić. Więc jak już tylko skończy się wyprzedaż meme coinów, myślę, że one jeszcze mogą wrócić. Nie wiem, czy to dobre porównanie, ale czasami im głupszy pomysł, tym bardziej prawdopodobny. Natomiast ja też nie mam jakiejś super dużej ekspozycji poza Doge'em na resztę meme coinów, a widziałem pytania o Bomę, o WIF. Uważam, że jeszcze jak zrobi się szał, to też mogą dać mocne wzrosty, natomiast to są meme coiny, to nic nie jest warte, to jest typowy shitcoin i trzeba mieć tego świadomość. I kolejna rzecz, to zastanawiam się nad kandydatami do ETF-ów, więc im więcej będzie się mówić o na przykład Solanie jako kandydacie na ETF, albo Litecoinie, albo Doge'u i faktycznie te ETF-y, jeżeli się zaczną pojawiać na innych kryptowalutach, to może to te kryptowaluty napędzić i inwestorzy mogą je potraktować jako te, które będą po prostu budziły większe zaufanie, no bo już raz altcoiny nas oszukały, drugi raz oszukały, kolejny raz do tej samej rzeki inwestorzy być może po prostu nie chcą wchodzić. Zobaczmy nawet trend AI. Miał być trend na kryptowaluty związane z AI, a tak naprawdę one cały czas robią nowe, niższe dołki, więc czy inwestorzy się dadzą nabrać tym razem? Możliwe, że nie. Dlatego w tym cyklu może łatwiej będzie postawić po prostu na coiny, które już wypracowały sobie historię i pewnego rodzaju fundamenty na rynku. A jeszcze raz bardzo proszę Was o kliknięcie w dzwoneczek i subskrypcję i łapkę w górę, jeżeli podobało Wam się to nagranie, jeżeli cokolwiek w nim było dzisiaj wartościowego. Do usłyszenia w kolejnym. Cześć.